Serdeczne gratulacje wszystkim osobom, które przyczyniły się do wykonania tych pięknych wieńców dożynkowych. Przejdę teraz do ogłoszenia wyników konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Pierwsze miejsce w kategorii tradycyjnej na najpiękniejszy wieniec dożynkowy, dodatkową nagrodę pieniężną w kwocie stu złotych oraz możliwość reprezentowania gminy Niedźwiada na dożynkach powiatu lubartowskiego uzyskało Koło Gospodyń Wiejskich w Brzeźnicy Książęcej. Serdecznie gratuluję.
A nie chcieli przychodzić.
Pierwsze miejsce w kategorii na najpiękniejszy wieniec dożynkowy współczesny, dodatkową nagrodę pieniężną w kwocie stu złotych wygrało Koło Gospodyń Wiejskich w Tarle Kolonii. Serdecznie gratuluję. Pozostałym kołom również składamy serdeczne gratulacje. Wszystkie wieńce były przepiękne.
Stoi, bo ona wie, że co ma wisieć, nie ustoi. Znowu Brzeźnica Książęca. Gdzieś tu biegła, górka gdzieś tu biegła. Schowała się, prawda?
No.
Śpiewaczy Zabielanki. Najmłodsza śpiewaczka w gminie.
Serdecznie gratulujemy. Jeszcze poprosimy o wspólne zdjęcie tych, którzy brali udział w konkursie na wieniec dożynkowy. Dlatego może zaproszę panie o kroczek do przodu. Panie wójcie, zaprosimy jeszcze tutaj troszeczkę do przodu. I jeszcze na, może najpierw, zanim zdjęcie grupowe, to na, z, razem z nagrodą specjalną od pana, pana wójta. I teraz poprosimy o wspólne grupowe zdjęcie ze wszystkimi grupami wieńcowymi. Także proszę, panie wójcie, tutaj na scenie. Zapraszamy panie do słoneczka, żeby panie lśniły jak gwiazdy dzisiaj.
Ścieśniamy, dziewczyny. Ścieśniamy.
Panie wójcie, jeszcze proszę o wręczenie podziękowań za przygotowanie potraw regionalnych. Także bardzo proszę, przekazuję tutaj podziękowania. Zapraszamy serdecznie panie z Brzeźnicy Książęcej Kolonii, z Koła Gospodyń Wiejskich. Specjalnie na dzisiejsze dożynki panie przygotowały przepyszne dania i potrawy, za które właśnie zostanie wręczone podziękowanie. Już wszystko wyjaśnione, więc już za moment wręczymy podziękowanie za przygotowanie potraw regionalnych na dzisiejsze dożynki. Panie wójcie, czy mogę już oddać panu głos?
Ja muszę chyba trochę głośniej krzyknąć. Zapraszam przedstawicieli tych kół gospodyń, które nie robiły wieńców, nie śpiewały, ale robią dobre potrawy. Zapraszam Brzeźnicę Książęcą Kolonię, Koło Gospodyń Zabiele Wieś, Koło Gospodyń Wiejskich w Zabielu Kolonii, Koło Gospodyń Wiejskich w Pałecznicy Kolonii, Koło Gospodyń Wiejskich w Niedźwiadzie Kolonii, Koło Gospodyń Wiejskich w Klementynowie.
Bo inaczej będę musiał pójść do waszych namiotów i to rozdać. Już nie będzie wtedy tak miło. <laughs> Nie boicie się tej wizyty? A jak wezmę kolegów? Od razu członek. Nie ma tak łatwo.
Trochę bardziej na środek.
Bardzo dziękujemy paniom. No i teraz idziemy próbować tego, co pyszne, a ja tutaj Państwu przedstawię i narobię smaka po to, żeby Państwo poszli, skosztowali tego, co przygotowały koła gospodyń wiejskich. Koło Gospodyń Wiejskich w Berejowie na swoim stoisku serwuje pierogi z mięsem, pierogi ruskie, pierogi z młodej kapusty z boczkiem, smalec z chlebem i ogórkami, który świetnie zawsze idzie na dożynkach, dlatego do stoiska Koła Gospodyń Wiejskich w Berejowie już, w Berejowie już trzeba biec. Naleśniki z serem i z nutellą oraz ciasta najróżniejszej Najróżniejsze, najpyszniejsze. Koła Gospodyń Wiejskich Brzeźniczanki z Brzeźnicy Bychawskiej serwują pierogi, tradycyjny bigos, a także coś dla chyba dla młodszych, frytki. Także serdecznie zapraszamy również do Brzeźniczanek. Brzeźnica Bychawska Kolonia przygotowała pierogi, najróżniejsze krokiety z barszczykiem, przekąski i ciasto, a także własnego, własnego wyrobu nalewki. Przypomnę, że to Brzeźnica Bychawska Kolonia. Koło Gospodyń Wiejskich z Brzeźnicy Książęcej ma na swoim stoisku do spróbowania, do skosztowania leczo, pierogi, smalec z chlebem i ogórkiem, a także ciasto. Leśniczanki, czyli Koło Gospodyń Wiejskich w Brzeźnicy Leśnej, przygotowały panie z tego koła mielone z kapustą, żeberka, zapiekanki, pieczony boczek, a także smalec. Brzeźnica Książęca Kolonia, pierogi kozackie. Ciekawe, co to takiego, warto spróbować pójść i zobaczyć. Duszona kiełbasa zapiekana z cebulą w sosie pomidorowym, naleśniki z serem, chleb ze smalcem i ogórkiem, lemoniada, serki wędzone, a także nalewki. Zupa, chłopski garnek i pierogi to znajdą Państwo na stoisku Koła Gospodyń Wiejskich w Górce Lubartowskiej. Także to jest tylko część tych pyszności, a ja już w tym momencie ogłoszę, że bardzo proszę sołtysów z poszczególnych sołectw do tego, aby zbierać już szybciutko drużyny, bo za moment o, o godzinie piętnastej trzydzieści już zaczniemy, więc proszę tak piętnasta dwadzieścia pięć być już gotowym tutaj z swoimi drużynami, żeby wystartować w konkursie. No i sprawdzimy, z którego sołectwa są najsilniejsi mężczyźni w gminie Niedźwiada, więc będzie turniej w przeciąganiu liny. Dlatego sołtysów serdecznie proszę o to, żeby już przygotowywali drużyny do turnieju. Drodzy Państwo, Klementynów, Koło Gospodyń Wiejskich z Klementynowa zaprasza serdecznie na swoje stoisko. Koło Gospodyń Wiejskich z Klementynowa przygotowało ciasto. Koło Gospodyń Wiejskich w Niedźwiadzie przygotowało bigos, karkówkę, kotlet leśny, pierogi ruskie, a także pierogi z mięsem. Koło Gospodyń Wiejskich w Niedźwiadzie Kolonii przygotowało gofry i lody na taki ciepły dzień, jak znalazł. Koło Gospodyń Wiejskich w Pałecznicy przygotowało tradycyjne staropolskie danie, jakim są kartacze z okrasą, pierogi z kapustą i grzybami leśnymi, a także leczo z sezonowych warzyw.
Koło Gospodyń Wiejskich Pałecznica Kolonia. Na stoisku Pałecznicy Kolonii znajdą Państwo same pyszności, takie jak chłodnik litewski, świeżonka z cebulką, mini hot dogi, cebularze, paluchy pizzowe, pieczone mięso. Pałecznica Kolonia przygotowała także pasztet z cukinii, roladę boczkową, roladę serową, sałatkę ziemniaczaną, kulebiaczki, podpiwek i różne ciasta, czyli na zwieńczenie coś na słodko. Tarło, Koło Gospodyń Wiejskich z Tarła przygotowało bigos z kapusty kiszonej, pierogi ruskie, ziemniaki pieczone z karkówką i surówką, czyli konkret danie, porządne jedzenie, kotlety z sera, wędlinę i ciasto to znajdą Państwo na stoisku Tarła. Tarło Kolonia przygotowało coś, co lubimy najbardziej, czyli wszelkie dania grillowe, a także frytki, pierogi ruskie, ciasto, lemoniadę, no i jeszcze na zwieńczenie i poprawienie trawienia też coś pysznego, dlatego serdecznie zapraszamy do stoiska Tarła Kolonii. Zabiele Wieś przygotowało bigos, najróżniejsze pierogi, które królują dzisiaj na stoiskach, wędliny, kluski, wędliny, kluski śląskie, ciasto i nalewki. Warto jeszcze odwiedzić stoisko Koła Gospodyń Wiejskich Zabiele Kolonia, które przygotowało pierogi, bigos, ciasto i nalewki. Szanowni Państwo, piękna pogoda sprzyja temu, żeby porozmawiać ze znajomymi, żeby spróbować tych pyszności. Już widzę, że kolejki ustawiają się tłumnie, dlatego warto jeszcze, jeszcze skorzystać z okazji i spróbować tego, co najpyszniejsze. Ja przypomnę, że dzisiejsze wydarzenie będzie bardzo bogate, jeśli chodzi również o występy artystyczne, ale zanim one, to tutaj przed nami odbędzie się szósty już, drodzy Państwo, turniej sołectw w przeciąganiu liny, który odbędzie się przed sceną i serdecznie zapraszamy sołtysów z poszczególnych sołectw o to, aby przygotowywać już swoje drużyny. Najsilniejszych chłopów z każdej miejscowości zapraszamy tutaj przed scenę. Przypominam, o piętnastej dwadzieścia pięć, o piętnastej trzydzieści rozpoczniemy ten turniej. Już zegarki idą w ruch, odliczamy. Także serdecznie zapraszamy drużyny ze wszystkich sołectw do tego, żeby spróbować swoich sił w przeciąganiu liny, czyli w szóstym turnieju sołectw.
Drodzy Państwo, odbędzie się tutaj również pokaz sztuki walki M M A w wykonaniu Krystiana Olszty, który reprezentuje Młodzieżowy Klub Sportowy Lubartów, na, na co dzień trenujący właśnie w Lubartowie w siedzibie Szkoły num-, Podstawowej numer trzy w Lubartowie. Krystian ma na swoim koncie bardzo dużo nie tylko ogólnopolskich turniejów, ale również tych zagranicznych, europejskich. Także warto zobaczyć, jak mistrzowie trenują i może akurat na następny rok ktoś z Państwa pokaże swoje umiejętności podczas dożynek gminnych w przyszłym roku. Odbędą się również, drodzy Państwo, pokazy broni palnej i białej. Zapraszamy również do tego, żeby odwiedzać stoisko dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, gdzie serwowana jest grochówka, także cały bukiet smaków dzisiaj Państwo mają do spróbowania. O godzinie osiemnastej, Szanowni Państwo, na scenę wejdzie zespół Forget Me Not, który bawi na najróżniejszych uroczystościach, weselach, przyjęciach i zabawi dzisiaj nas tutaj na dożynkach w Niedźwiadzie. O dziewiętnastej piętnaście oddamy scenę zespołowi Celedres i wystąpi na scenie Małgorzata Staszek jako wokalistka. Będą towarzyszyć artyści, którzy będą akompaniować solistce. O godzinie dwudziestej pierwszej rozpocznie się pokaz studia tańca Spektrum przy muzyce serwowanej przez D J-a, a zespół, y, to zespół taneczny ze studia tańca Spektrum, który składa się z piętnastu kobiet i on zaprezentuje właśnie najróżniejsze, najróżniejsze tańce z najróżniejszych zakątków świata. O godzinie dwudziestej pierwszej, drodzy Państwo, na scenę wejdzie gwiazda wieczoru. Czy mamy kogoś, kto wie, kto będzie gwiazdą wieczoru dzisiejszych dożynek? Czy ktoś z Państwa wie? Bo widzę, że Pani wie. Tak, Pani już jest gotowa. Czyli będzie to zespół D-Bomb o godzinie dwudziestej pierwszej, a od godziny dwudziestej drugiej, drugiej odbędzie się dyskoteka pod gwiazdami. Szanowni Państwo, dożynki to czas, kiedy trzeba radować się, cieszyć i kosztować, a teraz ja idę do Państwa i oddam Państwu głos.